Mmm, i dobre.
Zostaw dla nas trochę.
Zostawię, zostawię jedną czwartą. Ciao, ciao! Ciao tutti! Ja dzisiaj Was zabieram oczywiście do Włoch i zrobimy pyszną frittatę, uwaga, ze szparagami. Oglądajcie dalej. O, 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 o. O, już jesteś, czekasz na mnie. Bardzo fajnie, dzisiaj zabieram Cię do Włoch i robimy frittata, uwaga, ze szparagami, bo oczywiście jest sezon teraz na szparagi. Pamiętaj, zasubskrybuj kanał. Obrałem zielone szparagi, wiem, zaraz mi napiszesz, zielone szparagi się nie obierają, proszę pana, nie wolno je obierać. A ja je obieram, bo ostatnio po prostu wpadłem po prostu na bardzo włókniste właśnie szparagi i po prostu było to nieprzyjemne do zjedzenia, w związku z tym ja, ja teraz stwierdziłem, że białe i zielone obieram. Czyli ja mam tak, mam tutaj dosyć duży garnek, frittata to jest na dobrą sprawę też taką potrawę jednogarnkową. Zrobimy tak, że normalne szparagi, oczywiście mogę je ugotować na wodzie, mogę je dodawać do piekarnika, ale też mogę je delikatnie podsmażyć i poddusić. I tak zrobię dzisiaj. Czyli tak, obrane szparagi, obciąłem oczywiście e, suchą końcówkę, a główkę zostawię, bo to będzie bardzo ładne. Teraz w środku właśnie duże patelnie. Najpierw dodajemy troszeczkę oliwy. Pamiętaj, że to nie jest jedyną frittatę, którą robiłem tutaj u siebie na kanale. E, poszukaj w ogóle w playlistę potrawę jajeczną i zobaczysz e, kilka właśnie innych pomysłów na frittatę. Frittata jest po prostu potrawą włoską, jak wspomniałem na samego początku. Jest potrawa bardzo, bardzo szybka. Idealne śniadanie na weekend, panowie, jeśli chcecie po prostu zaliczyć punkty w domu, albo po prostu idealną kolację do tego jakiegoś dobrego winka i będzie super. Dobrze, pogrzewana jest oliwa, dodaję kawałek masła do środka, rozpuszczam masło, dodaję teraz szparagi do środka, dodaję jeszcze płatki chili, bo ja lubię ostrość. Dodaję wodę, oczywiście nie całą szklankę, tylko powiedzmy trzy łyżki wody, przykrywam i czekam, aż kompletnie wyparuje wodę. W międzyczasie rozbijam sześć jajek w środku misy. Od czasu do czasu mieszaj szparagi. Widzisz? Nie dodaj za dużo wody, lepiej jest dodawać na kilka, na kilka razy, dlatego że do naszej szparagi za chwilę oczywiście wylądują rozbełtany jajek, a jak będzie woda w środku, to będzie po prostu niesmaczne. Rozbełtam jajek, żeby uzyskać jednolitą konsystencję. Do rozbełtania jajek dodaję teraz gęstą śmietankę. Doprawiam solą i pieprzem. Mieszam całość. Do środka jeszcze dodam posiekaną bazylią.
Mieszam całość. Zapomniałem Ci powiedzieć, że włączyłem piekarnik, temperatura sto dziewięćdziesiąt stopni i na środku dodałem kraty. Podlewam na to masą jajeczną śmietanową z bazylią. Pomieszam przez jakieś powiedzmy pięć minut i następnie to wyląduje do piekarnika na dziesięć minut. W sumie dziesięć minut frittata była w piekarniku, wyciągałem ją, położyłem ją na talerzu i teraz będziemy dodawać naprawdę bardzo dużo różnych fajnych smaki. Um, mam tutaj burratę, którą mogliśmy zamieniać na przykład na mozzarella di bufala, ale ja lubię dodawać właśnie burratę. Zaraz ją pokroję, jak ją dodam na środku, dlatego że ona ma taki śmietankowy właśnie konsystencję, będzie idealny. Mam tutaj jeszcze kilka kawałki szynki dojrzewającej. Oczywiście to jest opcjonalne, jeśli jesteś wegetarianinem, ale ja uważam, że szynka będzie super pasowała do tego. Kilka liści bazylii dobrze umyte i wysuszone. Kroję burratę. Jest to naprawdę przepis, który możesz totalnie modyfikować po swojemu. Ja pierwszy raz jak zjadłem frittatę, to w ogóle byłem w Toskanii. E, jadłem ją troszeczkę w innej formie, a dzisiaj, tak jak Ci mówiłem na, w trakcie gotowania, na spontanie to zrobiłem. Czyli tak, pokroję kawałek burraty. Mm. Mm. Delikatności od naszej burraty. Nasze szparagi są bardzo wyraziste i są odrobinę ostrawe. Szynka dodaje nam jeszcze tą słoność. Naprawdę idealne śniadanie, panowie. Oczywiście to jest śniadanie, które można zrobić w weekendzie. Koniecznie napisz mi na dole w, w komentarzach, czy to jest śniadanie, które będziesz gotował. Um, tymczasem pamiętaj o tym, że jestem do Twojej dyspozycji. Napisz mi na dole w komentarzu, co chcesz, żebym ugotował dla Ciebie na przyszłość. Zasubskrybuj kanał, jak jeszcze tego nie zrobiłeś i dziękuję serdecznie, jeśli to już zrobiłeś. I zajrzyj koniecznie na mój profil instagramowy. Tymczasem życzę Wam bon appétit, dużo zdrówka dla Was i do zobaczenia. Trzymajcie się.